Siemaneczko, siemaneczko. Zacznę ten filmik. Kolejny plecak życia, skrótem PKP. Pięknie, kurwa, pięknie. Tak jest teraz za oknem, jest wiosna. Czuć ją wszędzie w koło. Dla wielu z nas, dla mnie, dla wielu kurczę z was, wiosna to czas startu, czas początku, zaczynania. Taki, wiecie, kurwa, wirują feromony, motylki, coś się chce, no nie? Jakby what the fuck, no ale tak jest, nie? Jest jakaś taka adrenalinka, motywacja. No i tak naprawdę jest to jedna z niewielu, a w zasadzie wielu przyczyn, dla których powstaje ten filmik. Czas startu, początek czegoś. No właśnie, pierwsza historia, o którą powiem, a propos startu, początku, to historia związku. Jedna z pierwszych randek z moją partnerką. Wiecie, to jest ten czas, gdy się jeszcze staramy, gdy jest zajebiście, gdy puszczamy, no sorry, kobiety szepczą tyłeczkiem, a faceci puszczają bączki. W zasadzie <clears throat> to nie ja, tak? Dbam o swój wygląd i w ogóle, no jakby jest spoko, no zero-jedynkowo tak się dzielą związki na tego typu okresy. Jedna z pierwszych randek, satynowa pościel. Wchodzę i czuję, że coś będzie, widzę ramionczka od zajebistego biustonosza i tak dalej. No kurczę, czad, nie? W powietrzu unoszą się zapachy przygotowanej kolacji. Mówię, wow, będzie się działo, będzie zabawa. No jakby jemy kolacyjkę, pijemy winko, i nagle zachciało mi się do klopa. No to jakby <laughs> generalnie przepraszam, kulturalnie mówiąc, że potrzebuję pójść do toaletki, idę. W toaletce robię swoje. <clears throat> 19 razy, jak to Abelard powiedział, spuszczam wodę i tak dalej. I czuję, że mi jest mokro. Kurczę, moja kupa dotyka mojej dupy. Co jest grane? Huh. <clears throat> Okazuje się, że kurwa kibel się zapchał, nie? W tym momencie za drzwiami jest seksowna dziewczyna, seksownie ubrana, satynowa pościel, za chwilkę wióry miały lecieć, a ja się kurwa obsrałem. W cudzysłowie oczywiście. Jakby skończyło się tym, że kupę ja dokończyłem na stacji. Seksu nie było w zasadzie nic, a widok rano gościa z tak zwanym wyciorem przepchającego kibel bezcenny. Druga historia, a propos warsztatów. Robiłem kiedyś tam takie warsztaty, zresztą robię do tej pory różnej tematyce, ale związane ze zmianą, z prowadzeniem ludzi w nowe etapy i tak dalej, i tak dalej. No i siedzę przed takimi osobami, robimy plan tego, co będzie, jak się coś zmieni.
Czyli będą chcieli pójść do pracy, tak? No, osoby bezrobotne celem jakby nadrzędnym i efektem ma być znalezienie przez nich pracy. Więc nakreślamy to, <laughs> że co? Że generalnie nowy start, nowy początek to nie ma już serialiku z rana. Trzeba wcześniej wstać, wieczorem przyjść zrobić kanapki i tak dalej, i tak dalej. I nagle okazuje się, że co? Że oni tego nie chcą. Nie, oni nie chcą tak naprawdę zmiany tych nawyków. Złych, dobrych ich nawyków. Nie? Trzecia historia to wtedy, gdy byłem z jednym z moich podopiecznych podczas wędrówki przez Polskę. Pierwsza wędrówka. Pierwszy dzień poszło. Drugi dzień wstaję rano, noga kurwa spuchnięta. Ja pierdolę. No ale drepczę, idę, idę, drepczę, idę, drepczę. Jakby w momencie, w którym <coughs> mówię, zgłaszam kierownikom, że noga spuchnięta, nie wiem jak to będzie, tak dalej. Wszyscy mówią, to odpuść, zostaw. No rzeczywiście takie myśli były, nie? Ja zadbałem o tą nogę, w sensie wkładałem ją do wody, wkładałem ją do swoich własnych szczyn, ale później opuchlizna zeszła, a wędrówka była frajdą, przyjemnością, mega przygodą. Starty, początki są związane z emocjami, są związane, kurczę, z zajebistym staraniem się, z adrenaliną, kurwa, z motywacją, ale również przede wszystkim z tym, że nam się chce, staramy się, ale nie zawsze się tak układa, jakbyśmy tego chcieli. No i teraz pytanie do ciebie. Czy odpuścisz? Zaprzestaniesz? Czy dalej będziesz na początku tej drogi? Czy po prostu zrobisz ten krok do przodu? Zrobisz coś inaczej, po swojemu? Albo po prostu nabierzesz trochę dystansu, kurwa, do tej kupy, która dotyka twojej dupy. No i coś z tego może być. Miłej, słonecznej niedzieli. Ciao, ciao.